Szanowni Państwo, rozpoczynamy dalszą część uroczystości 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości pod pomnikiem poległym legionistom Piłsudskiego. Zapraszam teraz uczestników uroczystości do składania kwiatów pod pomnikiem poległym legionistom Piłsudskiego. W imieniu władz samorządowych powiatu tomaszowskiego delegacja złożona ze starosty pana Mariusza Węgrzynowskiego, Rady Powiatu pani Wacławy Bąk, wicestarosta Leszek Ogórek, członkowie zarządu powiatu pani Elżbieta Łojszczyk, pan Michał Czechowicz, pan Marek Kubiak.
Przepraszam. Odsuńcie się. Nie wypada tak. Jeszcze, jeszcze, Pani Jasiu. Nie może Pani. Pani Jasiu, proszę.
Proszę o zabranie głosu starostę tomaszowskiego pana Mariusza Węgrzynowskiego.
Szanowni Państwo, 103. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Zawsze nasuwa się pytanie, czy tą niepodległość mogliśmy nie stracić. Oczywiście, że mogliśmy nie stracić, mogliśmy mieć ciągłość państwa, którego początek datuje się na rok 966, czyli to jest data przyjęcia chrztu przez Polskę. Przez pierwsze 600 lat, kiedy w Polsce panowała dynastia Jagiellonów i Piastów, Polska rozwijała się dobrze. Odnosiliśmy sukcesy na arenie międzynarodowej, byliśmy mocnym państwem. Przykład chociażby bitwy pod Grunwaldem w 1410 roku. Później, kiedy zaczęto wybierać królów elekcyjnych, do głosu doszły państwa ościenne. Zaczęto starać się wpływać na głos szlachty, na tych, którzy decydowali o wyborze króla.
Wybierano królów słabych, królów, którzy powoli, stopniowo jednak doprowadzili do upadku Rzeczpospolitej. Kłótnie, swary w ramach samej szlachty, w ramach magnatów, to wszystko osłabiło Rzeczpospolitą, doprowadziło do upadku naszego państwa. Dzisiaj musi nasuwać się refleksja u każdego z nas, co zrobić, żeby tej niepodległości już więcej, proszę Państwa, nie utracić. Nasi przodkowie, Józef Piłsudski, Roman Dmowski, generał Haller, Ignacy Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty. Proszę Państwa, oni pochodzili z różnych środowisk, z różnych zaborów, ale miłość do ojczyzny połączyła ich w działaniach na rzecz niepodległości. To przyniosło określony skutek. Oczywiście wiele czynników się złożyło na to, że Polska odzyskała niepodległość. Przede wszystkim to, że nasi zaborcy, Prusy, Austria i Rosja pokłóciły się pomiędzy sobą. I to był ten czas ich osłabienia, który właśnie przez tych naszych wielkich polityków i wodzów został wykorzystany, żeby można było wskrzesić naszą ojczyznę. Ale trzeba pamiętać, że przez te lata zaborów ta krew, która się lała na terenie Polski, te prześladowania, które miały miejsce, zsyłki, wywozy do różnych więzień, to wszystko, co wiązało się z rusyfikacją, germanizacją naszej ojczyzny, spowodowało, że jako państwo wykrwawiliśmy się bardzo mocno i znacząco. Kwiat naszego narodu prześladowany, mordowany, zabijany. Nie pozwólmy, żeby w dzisiejszych czasach do tego również doszło. Musimy wykazać jako naród daleko idącą mądrość. Musimy budować wspólnie nasze niepodległe państwo, wzmacniać go, jego struktury, być dumnym, że jesteśmy Polakami. To wszystko, proszę Państwa, zależy od nas. Czy Polska będzie niepodległa, czy nie. Tak jak mówił Józef Piłsudski, niepodległość nie jest dana raz na zawsze. I tak to, proszę Państwa, jest. Jako naród dzisiaj zdajemy lekcję z niepodległości. Ale trzeba pamiętać, że ta determinacja związana z utrzymaniem niepodległości, ona musi być w kolejnych latach, w kolejnych pokoleniach. To jest ważne, to jest niezwykle istotne, żebyśmy jako państwo mogli funkcjonować na mapie Europy, na mapie świata i żebyśmy mogli powiedzieć, to jest mocne, silne i dumne państwo.
Proszę Państwa, ksiądz dziekan mówił o miłosierdziu Bożym, które pomogło nam przetrwać lata zaborów, lata wpływów różnych państw tutaj na terenie Polski. To, co jest ważne, istotne, o czym trzeba pamiętać. Polska ma swoją królową, ma Maryję, Matkę Bożą, która została tą królową ustanowiona z woli narodu, z woli króla Jana Kazimierza, który był suwerenem tych ziem polskich w roku 1656. I dzięki jej wstawiennictwu dzisiaj możemy się cieszyć tą wolnością. Pojawiają się problemy jak zawsze. Zwracajmy się też do niej o pomoc, aby ta nasza ojczyzna była wolna, była sprawiedliwa i była takim krajem dla wszystkich ludzi, dla tych, którzy mają również inne przekonania, inne spojrzenie na pewne sprawy, które się pojawiają. To jest ważne, to jest istotne, żebyśmy, proszę Państwa, o tym pamiętali. Ja w tym miejscu bardzo serdecznie chciałbym, proszę Państwa, podziękować wszystkim, którzy w tej dzisiejszej uroczystości uczestniczyli. Dziękuję Wojsku Polskiemu, dziękuję policjantom, dziękuję strażakom, dziękuję Straży Miejskiej, dziękuję klasom mundurowym, dziękuję młodzieży, która tak licznie tutaj się pojawiła i można powiedzieć z uśmiechem, również z radością patrzy na to wszystko, co się tutaj dzieje. Dziękuję za poczty sztandarowe. Dziękuję, proszę Państwa, Tomaszowskiemu Centrum, który dba o to, żeby w przypadku, gdyby ktoś zasłabł, tutaj była należyta opieka. Dziękuję, proszę Państwa, tomaszowskim mediom, które są z nami od początku tej uroczystości aż do tej chwili. Dziękuję wszystkim stowarzyszeniom, wszystkim grupom również politycznym, którzy dzisiaj się pojawili, żeby oddać cześć właśnie Polsce, tej niepodległej, którzy dzisiaj tutaj będą składać wieńce pod pomnikiem legionistów, tego symbolu tej pierwszej kadrowej, tego zaczynu, który doprowadził do tego, że zostaliśmy jako państwo uwolnieni z jarzma trzech zaborców. Dziękuję mieszkańcom Tomaszowa Mazowieckiego, powiatu tomaszowskiego, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby ta uroczystość wypadła tak pięknie i tak okazale. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Miasta Tomaszowa Mazowieckiego wiązankę składa pan prezydent Marcin Witko, prezydent miasta Tomaszowa Mazowieckiego i pani Izabela Śliwińska, zastępca prezydenta, wraz z panem Krzysztofem Kupką, przewodniczącym Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego oraz radni Rady Miasta.
Składa pani Ewa Węgrowska, prezes Solidarnej Polski Okręgu Piotrkowskiego, radna Sejmiku Województwa Łódzkiego, Jarosław Batorski, radny Rady Miasta Tomaszowa Mazowieckiego, pan Edward Madzio. Wiązankę kwiatów składają parlamentarzyści Koalicji Polskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Unii Europejskich Demokratów w osobach Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, Władysław Teofil Bartoszewski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pan Dariusz Klimczak, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Wiązankę kwiatów składa posłanka na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pani Anita Sowińska wraz z delegacją Nowej Lewicy z Tomaszowa Mazowieckiego. Składa delegacja służb mundurowych w składzie dowódca 25. Brygady Kawalerii Powietrznej pułkownik dr inżynier Mariusz Pawluk, komendant powiatowy Policji w Tomaszowie Mazowieckim inspektor Szymon Herman, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej starszy brygadier Krzysztof Iskierka, komendant Straży Miejskiej Sławomir Wieruszewski i komendant Wojskowej Komendy Uzupełnień w zastępstwie major Paweł Jędrych. Wiązankę składa prezes Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, doktor nauk medycznych Wiesław Chudzik, kierownik poradni Marta Lis-Klimek oraz zastępca koordynatora pogotowia Wojciech Gęzała. Wiązankę składa jednostka strzelecka 1002. Wiązankę składa delegacja Związku Nauczycielstwa Polskiego w Tomaszowie Mazowieckim. W imieniu Młodzieżowej Rady Miasta wiązankę kwiatów składają przewodniczący Aleksander Szkatulski i sekretarz Zofia Maciejewska.
Dzisiaj mamy 11 listopada 2021 rok. Bierzemy udział w uroczystościach Święta Narodowego Dnia Niepodległości. Dzień Niepodległości świętujemy po raz 103. Odzyskaliśmy niepodległość w roku 1918. Stało się to po latach 123 niewoli, kiedy byliśmy pod niewolą trzech zaborców. Był to czas, kiedy Polska nie istniała. Dzięki waleczności Polaków w tamtych czasach uzyskaliśmy niepodległość. Stało się to dzięki uporowi nas, Polaków, począwszy od rodzin, którzy pielęgnowali kulturę ojczystą, język ojczysty, jak żołnierzom, przywódcom. W roku 1918, kiedy to marszałek Józef Piłsudski stał się naczelnikiem państwa polskiego, zaczęła się nowa historia w dziejach narodu. Ale tak naprawdę święto to powróciło na nowo w roku 1989 w obradach Okrągłego Stołu i na stałe wpisało się w kulturę, w historię naszego narodu. W tym dniu wszyscy gromadzimy się, aby przypominać sobie dzieje Polski, żeby dziękować Bogu za ten czas i za wolność i niepodległość, aby modlić się również za tych, którzy przyczynili się do tego, że jesteśmy dzisiaj narodem wolnym i niepodległym. Uczestniczyliśmy w obchodach tego święta, począwszy od mszy świętej, która odbywała się w parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Tam wysłuchaliśmy przepięknego kazania księdza dziekana Zygmunta Niteckiego. Następnie przymarszowaliśmy do miejsca, gdzie było centrum uroczystości, a więc na placu Kościuszki. Tam zostali wyróżnieni i nagrodzeni żołnierze zasłużeni w działaniach dla ojczyzny w ostatnim czasie, policjanci, strażacy, a również kadenci z naszych szkół średnich, klasy strażackiej oraz z klasy policyjnej. Jest to wspaniały czas, dopisała nam dzisiaj wspaniała pogoda, w którym możemy wspólnie, my piastujący różne urzędy tutaj w mieście, samorządowcy, pan starosta, byli również przedstawiciele rządu, posłowie. Możemy dziękować i cieszyć się tym świętem, pielęgnować je i współuczestniczyć w tych obchodach.
Wiązankę kwiatów składają przedstawiciele Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Miasta w Tomaszowie Mazowieckim. Wiązankę składa Towarzystwo Przyjaciół Tomaszowa Mazowieckiego na czele z przewodniczącym Antonim Smolarkiem. Wiązankę składa delegacja Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki w imieniu szkół i placówek oświatowych prowadzonych przez powiat tomaszowski. Wiązankę składa Tomaszowski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Wiązankę składa delegacja powiatowych struktur Ruchu Narodowego. Delegacji przewodniczy Andrzej Fąk, asystent posła Konfederacji Krzysztofa Tuduja. Wiązankę składa Krajowe Stowarzyszenie Seniorów Pasja. Wiązankę składa Platforma Obywatelska RP Powiatu Tomaszowskiego na czele z przewodniczącym Adrianem Witczakiem. Wiązankę składa radny Rady Miejskiej Michał Kucharski.
W imieniu Włodzimierza Tomaszewskiego, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej i Ziemi Łódzkiej, kwiaty składa Zarząd Partii Republikanie Powiatu Tomaszowskiego. W imieniu Zespołów Szkolno-Przedszkolnych, Szkół Podstawowych, Zespołu Przedszkolnego wiązankę składa Zespół Szkolno-Przedszkolny nr 1 w Tomaszowie Mazowieckim. Wiązankę składają przedstawiciele Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim imienia Antoniego Hrabiego Ostrowskiego. Wiązankę kwiatów składa Prawa i Sprawiedliwości na czele delegacji członek Rady Politycznej Prawa i Sprawiedliwości pan Mariusz Węgrzynowski. Zbliżamy się do końca dzisiejszej uroczystości, której organizatorami byli Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Mazowieckim oraz 25. Brygada Kawalerii Powietrznej. Warty honorowe przy pomniku poległym legionistom Piłsudskiego pełnili żołnierze 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, harcerze Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Tomaszowie Mazowieckim, strzelcy ze Związku Strzeleckiego Strzelec jednostka 1002 w Tomaszowie Mazowieckim. W imieniu organizatorów dziękuję wszystkim za udział w uroczystości. Szczególnie pragnę podziękować za obecność uczniom tomaszowskich szkół wraz z pocztami sztandarowymi, dyrekcją i opiekunami.